Halo, dziewczynko! Jaki ładny piesek. Opowiesz nam coś o nim?
E,
Wspaniale, kamera, akcja!
ja bardzo kocham pieski. Są takie mięciutkie i milutkie. O, przestań, przestań.
Koty są najlepsze. My mamy w domu trzy, no, jak w internecie. Śmieszne koty trzy.
O tak, bardzo śmieszne są koty, bardzo. Taka podrapana jestem, o! A z kapci to nie zostało dosłownie nic.
E, tak po prawdzie to opryszek kapcie zjadł.
Mm. O.
No.
<laughs> Podobno ludzie dzielą się na psiarzy i kociarzy. Powiedzenie żyją jak pies z kotem nie wzięło się znikąd. Ale czy zawsze tak było? Dawno, dawno temu, a może nie tak dawno, za górami, za lasami, a może gdzieś niedaleko, w znanym mieście Krakowie, psy, koty, a nawet myszy żyły ze sobą w wielkiej przyjaźni.
Ach, te dzieci!
Nie złapiesz mnie!
Ha! Mam cię!
O, kogo ja widzę? Ptysi Bryś!
Zgłodnieliście po zabawie, co?
Kto jest moim małym koteczkiem? A? Gryzeldzia lubi serek?
Serek, serek. Dość już mam tych serków. Ale za to rybki. Mm. Miau!
Ciszej, a może zapolujemy na grubszą rybę? Pani pozwoli, że odwrócę uwagę.
Co to jest?
O!
Moje ryby!
Moja spódnica!
Moje plecy!
Co za nieszczęście!
A co się tutaj dzieje? Katastrofa!
To wszystko przez psy.
Nieprawda! To wina tamtego kota, panie burmistrzu!
Aż strach tu teraz sprzedawać! Łobuzy! Przepędzić ich z targu!
Kto to widział?
Cisza! Do tej pory żyliśmy w zgodzie. Jednak tam, gdzie kończy się uczciwość, musi wkroczyć prawo.
Prawo? Co to jest prawo?
Szykuje się niezła awantura.
Będzie potrzeba więcej chrupek.
Psy i koty nie mogą czynić szkód na straganach, inaczej wstęp na targ zostanie im zabroniony. Cisza! Jeszcze nie skończyłem przecież. Od dziś na targu będzie obowiązywał kodeks, a jego zapisy brzmią tak. Towary na straganach są nietykalne. Psy mogą zjeść tylko to, co spadnie na ziemię. Kropka.
A co z kotami? Czy im już nic nie wolno?
E, no tak, e, racja. Mm.
Idę po więcej chrupek.
Zostań, to może dotyczyć nas.
<clears throat> Zatem wszystko, co spadnie na ziemię i jest duże, mogą zjeść psy. E, Wszystko, co spadnie na ziemię i jest małe, należy się kotom.
Tak jest, bardzo dobrze. No i widzisz, jesteśmy poza prawem.
Aaa! Myszy!
Myszy? A, myszy. Myszy zjedzą resztę. Proszę. A? A? A gdzie są ci z tymi rybami?
To ważny dokument. Musimy go gdzieś przechować. Jakieś pomysły?
Zakopać pod ziemią głęboko.
Przecież pergamin zamoknie.
Gryzelda, to wszystko przez ciebie.
I, I przez opryszka.
To wy nie umiecie o siebie zadbać. Ale ja was uczyć nie będę.
Odwróciła kota ogonem.
E, tak, tak właśnie.
I co teraz? Co zrobimy?
Musimy się poważnie zastanowić.
Ukryjmy go na drzewie.
Nie, to zły pomysł.
Nie, nie. Drzewo można ściąć.
Ja już jestem głodny.
Słuchajcie, myszy znają najbezpieczniejsze kryjówki. Im dajmy kodeks na przechowanie.
Co? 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 To bardzo dobry pomysł.
Miau.
Myszy, oddajemy wam kodeks pod opiekę i nakazujemy, byście strzegły go jak własnych ogonów.
I tak oto życiem psów, kotów i myszy zaczął rządzić kodeks.
Przepraszam, czy te ziarna są duże, małe, czy to jest ta reszta?
Ani jedno, ani drugie, ani trzecie. Zmykaj stąd!
Uciekajmy! O, o mały włos! No. Uf, znowu nam się udało, Buła. Gdzie jesteś?
Widzieliście Stefana?
Nie, nie widzieliśmy.
Rozdzieliliśmy się podczas polowania na obiad.
Może zjesz z nami?
E, ale Stefan, no właściwie, jak mu zaniosę coś do jedzenia, to na pewno się ucieszy, nie?
Chodź. No chodź. No chodź do mnie. Chodź, chodź.
Myślisz, kolego, że ta kiełbasa jest duża?
Buła!
Słucham?
Duża!
Jakie słodkie maluchy! Urocze!
Urocze!
Na pewno jesteście głodne. Jedzcie, jedzcie na zdrowie!
O, jakie wielkie! Dzięki, kochani. Idę do Stefana. Ale pachnie! Stefan chyba się nie pogniewa, jak ugryzę kawałeczek.
A ty co, nie znasz kodeksu? A może chcesz złamać prawo?
Nie, nie, nie! O.
Z czasem wszyscy przyzwyczaili się i prawie zapomnieli o kodeksie, z wyjątkiem myszy, które ciągle miały problem z ustaleniem, co to jest ta reszta.
Nie będziesz tego jadł?
Uh-uh.
Nie możesz pić tego mleka.
Przecież stoi na ziemi, nie?
Ale nie spadło ze straganu, rozumiesz? Nie spadło.
Ona ma rację. Wszystko, co leży na ziemi, należy do nas, do kotów. Miau.
Nieprawda. Wszystko, co na ziemi, jest nasze. Ho, ho.
Ale tylko to, co spadnie.
Nie, co wisi. Co ma wisieć?
Nie utonie.
<laughs> Tak jest. Wszystko, co wisi nad ziemią, możemy zjeść.
Ja wam dam. Mleko mi wypijają. A jedźcie mi stąd! Nic się wam nie należy! Nic a nic! Figa z makiem!
To wbrew prawu. Przynieście kodeks. Właśnie. E, a gdzie on jest? Kto go ma?
Psy.
Nie. Koty?
Jest u myszy.
Myszy?
Myszy. Myszy.
Jak kodeksu?
Nie ma
Nie ma. Pusto?
Hańba!
Skradziono kodeks.
Zjedzono go!
To wszystko przez koty. To był ich pomysł.
To nie ja, to nie ja.
Nie daruję wam, zdrajcy!
Kudłaty, nie żartuj!
Asio, a kysz!
Pani trzyma tego swojego kocura.
Chyba kotkę.
Co się dzieje?
I tak oto myszy zjadły powierzony im dokument i już nikt nigdy nie mógł potwierdzić, co mogą zjeść psy, co koty, a co myszy. I czy w ogóle komukolwiek należy się cokolwiek. Konflikt stał się tak poważny, że poróżnił całe miasto. Zwolennicy kotów przeprowadzili się wraz z kotami na jedną stronę Bramy Floriańskiej, a miłośnicy psów wraz z psami na drugą. Myszy nie chciał nikt, więc pochowały się w mysich dziurach.
Co za smutna historia.
Niech pan nie płacze, panie redaktorze. Podobno jedni lubią psy, inni koty, ale ja lubię wszystkie futrzaki. Myszki, chodźcie do kamery.